Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na nowy odcinek. Dzisiaj będziemy sobie testować nowości, które do mnie przyszły w tym tygodniu z drogerii internetowej kosmetyki z Ameryki. Mianowicie tak, podkład mam już nałożony na twarzy. Dzisiaj będziemy testować sobie puder z Paese pod oczy, więc zaraz nałożę jeszcze korektor i na korektor nałożymy właśnie ten puder. Podkład, jaki mam właśnie dzisiaj na twarzy, to jest podkład z Bourjois Always Fabulous. W poprzednim filmie też go używałam i byłam średnio zadowolona. Teraz powoli zaczynam się do niego przekonywać, używam go już kilka dni i muszę przyznać, że wygląda całkiem ok. Nie jest to mocno kryjące, na pewno nie. No mi tu jakieś nieprzyjaciele zaczynają wyskakiwać, ale to myślę, że nie muszę tłumaczyć dlaczego. No to nic. Kładziemy korektor pod oczy i testujemy gagatka pod nazwą Paese. No dobra, w takim razie tak, jeżeli chodzi o korektory, to mam nałożone Sephora i Collection Lasting Perfection. Takie kombo zrobiłam sobie dzisiaj. Wow, ale dużo wysypałam, o kurde. <laughs> Dobra, no to zobaczymy. To jest puder, który ma bardzo dobre opinie w internetach, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To jest niby typowo puder pod oczy. O Jezu, jaki delikatny. Jest bardzo delikatny, bardzo drobno zmielony. To jest oczywiście na niego plus. Co ja widzę? To widzę, że on rzeczywiście trochę bluruje. Ja mam pod prawym okiem dość mocno zasinione i no korektor tego po prostu najzwyczajniej w świecie nie przykrył, ale czuję po prostu taką mięciutką tą skórę, naprawdę fajny. Zapach delikatny ma. Pierwsze wrażenie jest w miarę pozytywne. Po prostu potrzebuję jakiegoś mocniej kryjącego korektora, żeby po prostu położyć na to potem ten puder i zobaczyć, jak będzie wyglądać.
Jak widzicie, w tym miejscu mam taką żyłkę.
Bo teraz
I ta żyłka powoduje, że po prostu mam takie zasinienie, jakbym dostała od kogoś lanie. Ale oczywiście nie dostałam, tak po prostu już mam. No niestety taka moja natura, że po prostu mam dosyć duże sińce pod oczami. Nie mówiąc już o zmarszczkach.
Dobra, jestem z powrotem i teraz tak, brwi mam już zrobione, mam nałożony bronzer, róż i rozświetlacz, wszystko jest to samo co zwykle. I dzisiaj będziemy sobie testować paletkę, dwie paletki w sumie, które ani jednej, ani drugiej marki nigdy nie miałam, więc
Zobaczymy. Makeup Academy to jest taka marka podobna do... Uuu! Dobra, więc tak, przechodząc do konkretów już. Mam nadzieję, że nikt mi nie będzie przeszkadzać, ale muszę się napić, bo mnie suszy. Makeup Academy jest to taka marka podobna trochę do Makeup Revolution. Nawet dokładnie nie wiem, czy to nie jest ich jakaś tam siostra, czy coś, szczerze powiedziawszy. Nie zagłębiałam się nigdy w to. I mam tutaj taką paletkę z takimi cieniami, takie bardzo ładne odcienie różu, fioletu, ciepłe trochę i tak dalej. I nazywa się ta paletka Cosmic Vixen. Zobaczymy, jak jest z jakością tych cieni, czy one są podobne do cieni z Makeup Revolution, czy są lepsze, czy są gorsze. Nie pamiętam, ile ona kosztowała, ale kosztowała bardzo mało, bo kupowałam to na dziale promocje, wyprzedaże, coś takiego. I druga paletka, o której w ogóle marce nie słyszałam, Profusion Cosmetics, i też w sumie się nie przygotowałam za bardzo, czy to jest jakaś znowu bliźniacza marka Makeup Academy, Makeup Revolution, Makeup cokolwiek. W każdym razie opakowanie jest bardzo ładne i mi się osobiście bardzo podoba, jest troszeczkę porządniej wykonane, ma bardzo duże lusterko. Nie było ona też jakoś bardzo droga, ta paletka. I mamy tutaj 9 cieni. Proszę bardzo, bardzo ładnych, w odcieniach takich typowo jesiennych bym powiedziała, tak? Mamy tutaj taki kolor classic, no on jest troszeczkę ciemny w porównaniu do tego beżu. Zdecydowanie będę wolała używać tego beżu niż tego, no ale ten może w takie delikatne załama... O! No. Nie ma to jak wsadzić paznokieć, nie? Także myślę, że troszeczkę się tym pobawimy.
Zaczynamy, słuchajcie, kochani.
Zaczynamy od tego beżowego cienia z paletki Makeup Academy. Zobaczymy. Ło! Ale one się sypią bardzo mocno. No dobra, zobaczymy. Dobra. I teraz tak, zastanawiam się, jakby tutaj sobie zrobić. Może troszeczkę zaszalejemy dzisiaj i zrobimy inny makijaż niż zwykle, bo ja zwykle robię takie podstawowe makijaże. I weźmiemy sobie jakiś odcień tego fioletu załamania albo ten róż. O, pójdziemy w ten róż, bierzemy róż. Dobra. Bardzo mocno się sypie. O, nie wiem, czy Wy to widzicie, ale sypie się. I jeżeli chodzi o wygląd w paletce, to wygląda on tak. Trochę się sypie. Dobra. Lecimy w załamanie.
Dobrze, zobaczmy teraz z bliska, jak to wygląda. No robi trochę plamek, ale to nic. Przykryjemy to sobie innym cieniem. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Osyp. Nic na razie nie widzę. Delikatnie dokładam. Ok. Lecimy dalej. Wykorzystuję teraz chyba ten najciemniejszy odcień fioletowego. Zobaczymy. Też się osypuje i obawiam się, że on oczywiście zrobi mi tutaj dupkę. Dobra, lecimy. Nie, lecimy najpierw od tego gorszego oka. O, już widać, jak leci! A wiecie, co jest najlepsze? Że ja nie potrafię się malować tak, że najpierw oko, a potem reszta. Nie potrafię. Odcień jest fajny. Ale nakładam go takim, wiecie, zbitym pędzelkiem i nie rozcieram jeszcze. Fiolety mają to do siebie, że jak się je rozciera, to po prostu tracą kolor. Ok, muszę trochę sobie przybliżyć lusterko. W taki sposób, że bierzemy sobie jakiś tam cień. Fu, cień. Pędzel sobie biorę. O, i to jest to, o czym ja mówię. Zobaczcie, ja zaczynam rozcierać i cień zaczyna po prostu... O, chociaż to może nie jest tak tragicznie, jak zwykle to bywa z fioletami. Kto tam pisze? Dobra, słuchajcie, powiem Wam tak. Trochę ten cień się wytraca, no ale to jest chyba normalne w takich fioletach, ale jakby nie patrzeć, nie ma takiej tragedii jak na przykład przy innych, nieco droższych cieniach, które używałam w odcieniach fioletowych, na przykład Huda. Dobra. Sobie tutaj rozcieramy. Ja to robię naprawdę bardzo delikatnie. Staram się przynajmniej robić to delikatnie.
Ok, wracam sobie do tego mojego poprzedniego pędzelka z tym różowym cieniem. I tutaj trochę chcę wzmocnić ten przód. Powiem Wam tak, na razie to nie wygląda źle, nie? Dobrze.
Zobaczymy, jak będzie dalej.
W takim razie tak, mamy już tutaj róż, mamy jeden fiolet i teraz myślę, żeby obok tego ciemniejszego fioletu położyć sobie ten. Wezmę sobie taki pędzelek, taki zbity, bardziej płaski. Ale powiem Wam, że naprawdę sypią się mocno. Nie wiem, czy Wy to widzicie, czy nie. I nałożę sobie go tu. No ten jest dosyć słabo widoczny, ale coś tam widać. Słuchajcie, jeżeli chodzi o łączenie się z tymi pozostałymi cieniami, to nie jest tak źle. Jak na taką tanią paletkę. Tutaj zaczynam widzieć, że tutaj coś mi ucieka. Ten kolor. Spróbuję go minimalnie dołożyć. Nie wiem, czy ja się kiedykolwiek nauczę malować to lewe oko. Zawsze, nie dość, że człowiek nie ten, to... O Jezu, tak to lewe oko zawsze mi po prostu gorzej wychodzi, po prostu, no. Ale chcę Wam pokazać tutaj po prostu te plamy, które się tworzą przy tym fiolecie. Za szybko go pochwaliłam jednak.
Okej.
Dobra. Z tym ciemnym fioletowym to chyba już nic nie zrobimy. Tak myślę, że chyba nic jednak nie zrobimy już z tym ciemnofioletowym. I teraz tak, tutaj na zewnętrzny kącik nie wiem właśnie, co mam położyć. Czy położyć jasny, czy zaszaleć z ciemnym? Spróbuję położyć taki jasno-różowy, który się niesamowicie mocno sypie. I ogólnie jako tako makijaż nie wygląda źle, oprócz tego fioletu. No ale cóż, dobra. Spróbuję jeszcze sobie trochę dołożyć tego fioleciku tutaj.
No nie wiem, słuchajcie, co o tym wszystkim myśleć. No osyp jest dosyć mocny. Znaczy dosyć mocny. No nie jest taki osyp jak na przykład przy tym niebieskim, o. Tak mi się wydaje, że jest trochę słabszy. Jeżeli chodzi o ten wewnętrzny kącik, to ja w ten wewnętrzny kącik wpakuję ten cień. Zobaczymy, jak ten cień będzie się nakładać na ten cień, który po prostu jest taki tam.
To w takim razie lecimy z
sobie. tym cieniem, bo spróbujemy go nałożyć w tym zewnętrznym kąciku na ten fioletowy, który no jest plamisty po prostu. Jest, ale nie ma go na pędzlu? Okej. Wow. Osyp. Ziemski. Słuchajcie, on jest bardzo wyraźny, ten odcień. Sypie się mocno, ale dlatego, że on po prostu to jest taki mocno, taki wiecie, brokatowy ten odcień. Ale patrzcie, normalnie nie chce się nakładać, nie? Not good. No niestety, nie wyszło to tak, jak miało wyjść. Miało być tak pięknie. A wyszło jak wyszło, no ale niestety tak się zdarza, tym bardziej takiemu lajkowi jak mi. Dobra. Spróbuję jeszcze to trochę podratować. Taki po prostu mocniejszy tutaj by się przydał. Wiecie, bo ja go dokładam, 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 ale on tutaj się skubaniec nie chce jakoś za bardzo dołożyć. No i sypią się nieziemsko, nie? Ten ciemny fiolet to po prostu... Wow.
No i słuchajcie, wrócimy sobie jeszcze do tego cienia jaśniutkiego, a mianowicie do tego bladoróżowego. Ja sobie go tutaj jeszcze troszeczkę, o, zasłoniłam kamerę, dołożę. I co stwierdzam? Nie ma sensu po prostu jeszcze więcej dokładać, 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 bo to i tak się wytraca. A ten pryszcz mi się robi coraz większy. Dobra, lecimy z dolną powieką. Bo tutaj naprawdę już nie ma sensu w ogóle, wiecie, to dokładać, bo to będzie się tak czy siak wytracało cały czas. Lecimy z dolną powieką i teraz tak zastanawiam się, co na tą dolną powiekę dać. I myślę, że chyba pójdę w ten cień i dam ten ciemniejszy cień po prostu z tej palety. Czyli wezmę ten. Jaki jest wniosek mój numer 1? <laughs> Żeby nauczyć się w końcu malować najpierw oczy, a potem resztę twarzy, bo co chwila tylko ciach, ciach, ciach i tutaj wiecie co, już mam po prostu takie, no widać, że po prostu są silne, fioletowe. No a to jest przeze mnie, bo ja po prostu nie potrafię tego dobrze zrobić, cholera. Tutaj sobie to jeszcze troszeczkę rozetrę. Teraz wezmę jeszcze trochę tego fioletu i przejadę na dolnej powiece jeszcze tak, żeby o trochę podbić. Teraz tak, jeszcze coś by się przydało w zewnętrznym kąciku, jakiś taki błysk. I właśnie się zastanawiam, czy nie wykorzystać tego błysku, który jest właśnie w tej paletce Makeup Academy. Tak sobie myślę, że chyba go wezmę. No nie jest to coś, co mnie po prostu powala, ale może mam zły pędzelek. Niech będzie. No dobra, słuchajcie, poza kamerą wytuszowałam sobie rzęsy, zrobiłam sobie tam małą kreskę i teraz ostatnią rzeczą, jaką zrobię z Wami, to jest nałożenie pomadki, która jest wściekle różowa i nie mam pojęcia, jak ja będę w takim kolorze wyglądać. Nie wiem, czy będzie pasować, czy nie. Oprócz tego, że mam tego prysza na środku nosa, no to sorry. Dobra, nakładamy. A jeszcze jaki to jest? To jest ogólnie Whip It Velvet. Ale czy to ma jakiś numer? Nazwę? O, Hedonic. Nazywa się Hedonic. Dobra. Lecimy. Ło! O, coś tak słabo. <gasps>
I am baby girl. Na, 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 na. Kolor jest okropny. Jakbym była po prostu Barbie. <laughs> Sorry. No kolor jest okropny. Kolor jest okropny, naprawdę kolor nie jest fajny, jest okropny. Pomadka wygląda, jakbym miała sine te usta. No nie, nic specjalnego. Dobra, słuchajcie, krótkie podsumowanie. Z daleka ten makijaż nawet mi się podoba, gorzej już jest z bliska. Tak. Jeżeli chodzi o ten cień, to ten cień jest bardzo ładny, ale trudno się go nakłada i pewnie najlepiej się będzie nakładało tego typu cienie palcami, no oczywiście, że tak, ale w chwili obecnej ja mam takie paznokcie, którymi nigdzie nie wjadę, prędzej wydłubię sobie oko. A nie chcą mi skubane odpaść. Teraz tak, krótkie podsumowanie o tej paletce Makeup Academy Cosmic Vixen. Użyliśmy z tej paletki użyliśmy cieni fioletowych głównie. Tego ciemnego, tego tutaj jaśniejszego, tego różowego, no beżowego, tego jasno-różowego i w zewnętrznym kąciku mamy te złotko. Teraz tak, jeżeli chodzi o tą paletkę, ta paletka kosztowała naprawdę parę groszy. Ona chyba nie przekroczyła nawet 10 zł. Jeżeli mi się tak mi się kojarzy przynajmniej. Teraz tak, jeżeli chodzi o taką cenę, no to te cienie nie są takie tragiczne. Nie wygląda to aż tak źle. Wiadomo, że ten cień, no on jest dosyć kiepski i kurczę, nie spotkałam się jeszcze z dobrym fioletowym, ciemnym cieniem matowym. Ciągle szukam. Huda mnie zawiodła, Glam Shop mnie zawiódł, Makeup Revolution też, Makeup Academy też. Nie wiem. A, i jeszcze Inglot. Inglot również mnie zawiódł. Wszystkie cienie fioletowe, ciemne fioletowe, matowe robią mi zawsze plamy. Być może to jest kwestia tego, że ja po prostu nie potrafię się nimi obsługiwać. To jest oczywiście jak najbardziej możliwe i podejrzewam, że to jest pewnie ten powód, ale no nie wiem, może mi się uda kiedyś znaleźć, może tak, może nie. Dobra, w każdym razie zostały nam do przetestowania te cienie i myślę, że na pewno je przetestujemy, tym bardziej, że z paletki Profusion użyliśmy tylko i wyłącznie tego cienia, więc musimy jeszcze użyć kilka innych, więc mam nadzieję, że jeszcze je na pewno zobaczymy w akcji, bo ja oczywiście chcę przetestować wszystkie cienie, chcę zobaczyć, jak wszystkie cienie wyglądają.
Okej, teraz tak, podsumowując,
Mówiąc, makijaż nie jest aż taki zły, makijaż mi się nawet podoba.
Nawet mi się podoba, ja lubię fioletowe, różowe makijaże. Wykonanie jest no, co najmniej kiepskie. Pryszcz na środku nosa jest fantastyczny. No. Także tak. Pomadka jest tragiczna. Takie jest podsumowanie. Dobra, kochani. Mam nadzieję, że obejrzeliście chociaż kawałek. Jak coś, to oczywiście zapraszam na mojego Instagrama i oczywiście do komentowania, do lajkowania, do subskrypcji, jak tam chcecie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!